Słuchajcie, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Cyfer, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Jesteśmy na craftcade, oczywiście w środę, jak co tydzień, moi drodzy, przez najbliższe 2-3 tygodnie, zobaczymy, jak długo, zależy jak się przyjął pierwszy odcinek ze mną. Dzisiaj jestem me and the boys, czyli ja i chłopak Krzysiek, tak, bo tak jakby wcale <laughs> nie jestem kobietą, bo jestem Krzysiek.
Tak, bo nie jestem kobietą. Dzień dobry. <laughs>
Dokładnie, a może to jest Krzysiek, ona Krzysiek. No, ale w każdym bądź razie.
I to ja jestem Kasia w takim razie.
Słuchajcie, sprawa jest taka, że wcale nie minął tydzień, to dziwne, wiem, tydzień temu był odcinek i wcale nie minął tydzień do poprzedniego odcinka, bo minął konkretnie nie 24 godziny, minęło około 12, dobra, 8 godzin od poprzedniego odcinka. Sprawa ma się tak, że jeszcze nie ma wszystkich z teamu, jestem ja i Krzysiek i ustawiłem sobie takie dwa fajne resource packi, powiedzcie, co o tym myślicie, żeby tak nagrywać na resource packach, uważam, że trzeba jakoś tutaj uzdobić, prawda? I Krzysiek, pokaż, co zebraliśmy, pokaż, co znaleźliśmy w ramach naszego, nie, nie kurczaka, to drugie, pokaż to drugie, cześć kurczak, pokaż to drugie, co znaleźliśmy w ramach tego.
Nie, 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 nie kurczak. Tak sam przyszedł. Zapraszam. Chodź.
No tutaj oczywiście <clears throat> mam wyznaczoną granicę, która jasno mówi, że te arbuzy do nas nie należą i nie możemy ich zebrać.
Zapraszam, tutaj mamy...
Mimo że jak wchodzimy, tu pisze plains, ale Krzysiek właśnie bardzo dobrze powiedział, moi drodzy, po profesjonalnemu bym powiedział, że jeden arbuz znalazł się akurat na granicy, w przybliżeniu.
Ale... No w sumie nawet dwa. W sumie nawet dwa.
Znaczy te to nie, ale pokaż, co masz już w ekwipunku, bo to jest, kurczę, patrzcie, znaleźliśmy na granicy.
No dobra, dobra, dobra. 3 melony.
Bo my nie możemy tych melonów zbierać. To jest teren, moi drodzy, niczyj. I tu nie możemy, nie mamy prawa, nie mamy obowiązku nic dostawać stąd. Z tegoż tytułu też właśnie z Krzyśkiem stąd idziemy. Słuchaj, znalazłem krowę, w sensie widzę krowę i fajnie byłoby ją przeprowadzić do naszej bazy, bo musimy mieć dwie krowy, żeby robić sobie enchant na 30 level.
Mhm. Ogólnie to wiesz, że w bazie mamy smycz i...
Serio? A to leć po smycz. Ja ją postaram się jak najbliżej przybliżyć.
Tak. No.
Bo tak.
Tylko wiesz, no trochę kawałeczek jest do tego, więc ja spinkalam raz, dwa, trzy.
<clears throat> No i wracając do rzeczy, moi drodzy, przypominam o zostawieniu łapy w górę i jakiejś subskrypcji na moim kanale, jak i Krzysia. I możecie też Mistera Kula i Gibsona też bić, bo chłopaki też są, ale będą od środy, w sensie dla was to będzie za tydzień. <laughs>
Albo i za dwa, zależy jak się zbiorą. Też wiadomo, nie?
Zależy, jak się zbiorą. Znaczy nie, <laughs> najpierw przyjdzie Cripson, później Kul.
Nie, no, to znaczy nie, żebym tam szkalował czy coś, no ale mogliby ruszyć dupę.
Nie, znaczy oni są na wyjeździe w tym momencie. Nie, ale nieważne, że mieszkają ze sobą. Najpierw będzie Cripson, później będzie Kul. I co, że razem jeśli jeszcze.
To co za różnica, nie?
Co za różnica.
Dobra, jestem w bazie, teraz...
A ja idę z krową, czekaj, chodź tu krowo, chodź.
Dobra, dobra.
Będzie krowa i kurczak, tylko musielibyśmy właśnie jaka... Ojojku, tu jest lawa, ej, mamy lawę, no
Mhm, tam są drzewa też, to uważaj.
W ogóle mamy zamysł na naszą bazę, w sensie Cripson ma zamysł, bo <laughs> nie kryje, że chce wykorzystać to, że on i Kul są budowniczymi w Minecrafcie. Krowa, nie idź do lawy. Krowa, nie idź do lawy.
Ja tam siedzę pod ziemią, także wiesz, ja tam stawiać klocki umiem, ale tylko pod ziemią, to się nie liczy.
Stawiać klocki umiem, ja to tam tylko w lesie pod papierem. <laughs>
A. <laughs>
Stawianie klocków pod papierem. Ej, zrobimy ten. W ogóle my jesteśmy Team Blue. Chciałem tylko wspomnieć. Team Blue, Me and the Boys.
Aha, blue, da, bu, di, bu, di, daj.
Tak półśmieszkiem powiedzieliśmy to na Discordzie, że my będziemy, Me and the Boys będzie mój team się nazywał.
Przepraszam.
No i ktoś wziął to sobie do sady i mnie to pasuje, nie? Tylko wiesz co, ten zespół R mnie trochę zastanawia. Widzisz to na tabie, jak jest napisane?
Tak, ja wiem, ja już jak widziałem, to napisałem, że zespół R znowu błysnął, także...
Okej. Zespół R znowu błysnął. <laughs> Znowu zabłysnął.
Tak. Nie, znowu błysnął, bo on odleciał, więc wiesz.
No.
Dobra, już wracam z jedną liną niestety, nie mam...
Ej, powiem ci, że stary widzę cię, siema.
Dzień dobry.
<laughs> Ale żeś kurde.
Kurwa, panie, ale ty...
Pani, ale ja to mam przebieg, nie? Jedna krowa mechaniczna normalnie, dawaj.
A dobra, to ty ją ten, a ja tutaj może poszukam jeszcze jedną.
No, ja to ten, ja to ten, tamten.
Widziałeś może gdzieś?
Znaczy mamy jeszcze jedną, mamy w dole już.
Jakąś? Ale no dobra, no to będzie jeszcze jedna, to będą potem...
Nie, nie było, była tylko jedna, wiesz? Także chodź tu krowo, krowo, chodź krowo. Musielibyśmy jajka zabrać, żeby kurczaka mieć jeszcze.
A kurę można wziąć na linę?
Tak, można. Ej, jasne. Swoją drogą, mamy, to korzystaj z tej bazy, co tam jest w tej górze, bo zrobiłem nam na półtora kratki wysokości.
Nie, nie, nic tam nie ruszałem.
W sensie możesz tam itemy odstawiać.
O, mam jajko.
Masz jajko. Uhuhu.
Mam jajuszko.
Ej, Krzysiek, Krzysiek.
Tak, tak.
No miałeś powiedzieć co? Powiedz co.
Cio.
<laughs> Jajco, hehe. Tacy zabawni Minecrafterzy i uroczy, najprzystojniejsi oczywiście na serwerze. Żeby nie było, nie? Dokładnie, nie, ale my się nie chwalimy.
Tak, i najmłodsi w sumie, jakby nie patrzeć.
Najmłodsi? Nie, są młodsi jeszcze, uwierz mi.
No.
O, dobra, mamy małą krówkę.
Kto? Naprawdę? O kurde.
Ktoś jest, ktoś tu jest, ale nie pamiętam, wiesz?
To znaczy, wiesz, ja jestem starszy od ciebie, nie? Dobra, gdzie tego kuraka?
Musiałeś zaznaczyć, że jesteś starszy ode mnie. Kuraka?
Tak, musiałem.
Tam, do tego pojemnika, tylko trzeba zrobić schodki.
<laughs>
O, tutaj, zobacz, tu będziemy kurczaki trzymać, tu będzie kurczaki.
Ale wiesz, że one się tutaj, jak będzie ich więcej, to...
Ale będzie ich... Ziomeczku, co ty kradniesz? O, już chciał uciec, o!
Chodź. Już chciał uciec, Nikolaj.
Cwaniaczek jeden, zadyszkę.
Chodź! Dobra. Jest noc. Daj mi schodki, daj mi budulec. Co
Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Ciemno już, noc nadchodzi.
Ciemno już, noc nadchodzi, głucha ciemność idzie tutaj. O, ładnie, ładnie. Chodź, tak. Chodź do pana. Come to daddy. No.
Come to this trap, this, go to work.
Yes!
O, dobra, lina się do skrzyni złapała.
Dobra. Poszło.
Ała, oberwałem. <gasps> Tu mam ten retro dźwięk obrywania.
I mam jajo.
Jakie cudowne to jest.
O nie, ten stary.
To jest po prostu cudowne. Ten u! Wiesz, jakbyś puścił od starego klocka w kiblu i wszedł po kimś i wiesz, i tam tak gęsto i u.
Tak.
Dokładnie.
Takie fu. Dobra, to co dzisiaj robimy, proszę pana?
Po pierwsze sprawdziłbym mit na temat spadania w krzaczki. Słuchaj, że ten, co się obrywa. Ja bym sprawdził ten mit, więc generalnie jak zginę, będzie zabawnie. To zdecydujemy, bo mit mówi o tym, że jeśli spadniesz na ten krzaczek, może nie drewnem, słuchaj, albo drewnem, bo w sumie będzie można je spalić później. Że jeśli spadniesz na ten krzaczek, to nie obrywasz.
No nie obrywasz.
Okej, teraz patrzymy. To działa! <laughs> Obrywasz raz od krzaczka, stary, i nic ci się nie dzieje.
No. Tak, no bo jesteś w zasięgu krzaka, to dostajesz damage, ale nie dostajesz damage od upadku.
Tak, a damage daje jakby cooldown, wiesz, jakby cooldown jest później i nie możesz dostać.
Tak.
To jest genialne, to my na tym zrobimy, kurczę, pogromcę kitów po raz drugi, jej, nice, moi drodzy. Ale dzisiaj jakby głównym celem odcinka, to, że 6 minut zrobiliśmy totalnego bajzlu na tym odcinku, <laughs> jak 90% polskich Minecrafterów. <laughs>
To nie ma znaczenia, okej?
To nie ma znaczenia, będziemy tworzyć enchant i mamy zamiar pójść do Netheru, moi drodzy. To znaczy otworzyć Nether, bo do Netheru będziemy szli w kolejnym odcinku. Także słuchaj, Krzysiek, czy mamy wszystko, co potrzebne?
Tak, mamy, tylko musisz zebrać trzcinę z góry. I to w zasadzie tyle.
Okej. Trzcinę mam na książkę, tylko wiesz co?
A.
Potrzebowałbym jeszcze diamentów na kilo, tych, które mi zabrałeś ostatnio.
Są na dole w skrzyni.
Okej.
Wszystko pochowane.
Okej.
To w secret miejscu, także wiesz.
A jakby co, wiesz co, tutaj tam przenosi następnym razem do tej bazy, bo zobacz, tam przy kurczaku masz takie na półtora kratki wysokości.
Mhm. A to wiem, widziałem. No, także zapraszam, pokażę ci tą skrzynkę.
Dobra, to schodzimy w takim razie pod ziemię.
Ukrytą oczywiście, top secret, żeby nie było. Zapraszam, chodź.
Top secret skrzynia taka, a idę za Krzyśkiem normalnie, za Chrisem, Krzyśkiem, Chrisem. Au.
A, nie zdążyłem.
<laughs> Ten timing po prostu the best.
To ty nie masz wody?
Nie. <laughs>
Aha, no to przypał. No tutaj mamy taką top secret, chodź, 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 chodź.
Uuu. Uuu, uuu, uuu. Ale w sumie po co? I tak nie można kraść. <laughs> O, i to jest nasza ruda dla bogactwa, moi drodzy. Ruda. Ruda tańczy jak szalona. Coś tam, coś.
Krzyczy, piszczy, to jest ona!
Jeszcze to jest ona. <laughs> Boże, co my zrobimy?
Rudą lalę pokochałem.
Dobra, czekaj, czekaj. Robię sobie kill off, ale widzę, że tutaj mamy już obsydian nakopany. To biorę ten obsydian, biorę sobie jeszcze dwie sztuki.
Tak, bo ja mam kilof ogólnie.
Dobra, a ja sobie zrobiłem drugi. Cicho tam. Ice Bucket Challenge.
Mhm.
Ice Bucket Challenge! Boże, jakie to było kiedyś popularne. Dobra, czekaj, robimy w takim razie, robimy...
Jest.
Uuu, książka zrobiona!
Mhm.
I teraz uwaga, uwaga, uwaga.
A wziąłeś diamenty na enchant?
Tak, wziąłem. Uwaga, to jest najmocniejsze. O, to jest najważniejszy moment, teraz patrzcie, skupienie. Benz! I mamy enchant. Czemu nie było achievementa? Halo.
Nie wiem. Może nie masz, po prostu...
Halo, czemu nie było achievementa? A właśnie, bo chciałem wam pokazać jeszcze jedną rzecz.
Czekaj.
Wejdźmy sobie, nie, nie w statystyki. Achievementsy, mamy tutaj własne, customowe,
Achievementy!
których jeszcze, z tego co widzę, nie ma. A nie, są, dobra, trzecia rubryka.
Są.
I mamy tu jakby przypisane do konkretnej osoby. Nie wiem, czemu tu do grafa jest, a grafa nie ma na craftcade'zie, halo. Ale tu gdzieś powinno być jeszcze związane z cyfrem.
Jeszcze 5 zakładek.
A gdzie jest moje, halo? Dobra, nieważne, w każdym razie, moi drodzy, mamy już enchant i uwaga, dzisiaj pójdziemy też do Netheru, właściwie otworzymy Nether, także tylko zaenchantuję sobie. Au! Czemu zrobiłem sobie żelazny kilof enchantowany? O co tu chodzi?
<laughs> Właśnie, jest lapis.
Halo?
Ej, bo w sumie ja mam 24 level.
Co?
No to wiesz co, nie marnuj może tak za bardzo.
No. Przydałoby się do 30 dobić.
Ty, znowu efektywność 2 mi weszła, co jest z tymi enchantami, kurde, dobra, i sharpness sobie zrobię.
Uuu.
I tak zbroję pobieżnie, bo nie będę diamentów na razie marnował, bo diamenty mamy ograniczone, bo ała, czoło mnie boli teraz, bo się pierdyknąłem.
To znaczy nie, nie mamy ograniczonych, wystarczy nakopać.
O. W sensie tak, ale jakby na naszym terenie możemy na razie tylko kopać, ale ewentualnie wyjść za mapę.
Nie, jaskinie są nieograniczone.
Wyjść za mapę. W sensie nie możemy poza naszym biomem, wiesz, w ramach mapy rozgrywkowej.
Można.
Nie można.
W kopalni można.
Nie.
Na górze nie można.
Nie, słyszałem, że pod ziemi też nie możemy eksplorować, wiesz? Bo tam później są stacje i tak dalej. Za mapę musimy wyjść. Za teren rozgrywki, tak nie możemy na biom obok i sobie kopać, dlatego diamenty są ograniczone.
Aha.
Znaczy, teoretycznie 10 tysięcy kratek idziesz i możesz sobie kopać, więc to jest takie umowne. Ale komu by się chciało, umówmy się tak.
Tak, jeszcze jakby był set home i coś to tak dalej, to okej, ale...
<laughs> Setką, Boże, pozdro, hardkorowi youtuberzy. Dobra, jakby co, nie marnuj stringów, zrobimy sobie rybiarkę, bo rybiatrka.
Jak nie marnować stringów? Mamy dwa spawnery pająków koło siebie, chłopie.
Ja już wiem, co robimy w kolejnym odcinku.
<laughs> No, także wiesz, o stringi nie musi się martwić, nie?
<laughs> Ja już wiem, co robimy. Me and the boys. O stringi mamy dostęp prosto z Chinola, takich najnowszych.
Tak.
Najnowszy model stringów. Dobra, czekaj.
Tak, twoje wicki tam stringi rzucą, także bez problemu.
O Jezu, proszę. Krzysiek, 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 Krzysiek.
<laughs>
Na tym filmie ma być monetyzacja, przypominam. Bo to jest bardzo ważne, żeby pieniążki z YouTube'a były.
Ej, ty, dobra, zapłacę, zapłacę, żeby nie było, okej?
O, dobra, Krzysiek mi słyszeliście. Dobra, stary, wiesz, zarabiam tak 1000 zł za film, nie?
O.
Więc <laughs> pokazać ci tam billingi, co te...
Tak, Tak, no. Chcesz zobaczyć spawner?
Czekaj, tylko do grafika. Ej, tylko do grafika podeślę. Spawner na kolejnym odcinku. Teraz idziemy obsydian na portal nakopać.
Ale zobaczyć.
Nie, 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 nie będziemy spoilerować, o kurde.
Nie.
Pożyczysz mi, no właśnie, chciałem prosić cię.
Tak, z wodą się chodzi do kopalni, człowieku.
Wylej. Weź mi ją tu, ej, w ogóle fajnie, patrz jak ja kopię obsydian.
Dobra, z kim ja gram, Jezu?
O Boże, co to za team normalnie. <laughs> Me and the boy, the Krzysiek, the boy. The boy, to brzmi w ogóle jak ten serial The Boy, nie? Tam jakiś horror. Coś tam.
Nie wiem, pierwszy w ogóle nawet ciebie na starcie nie było, sam musiałem wszystko ogarniać.
Nie wiem.
Pierwsze tutaj noc, pierwsze diamenty, pierwsze wszystko.
<clears throat> Nie, najlepsze było to, Krzysiek tak kopie, kopie, nakopał 20 parę diamentów.
A potem przyszedł na gotowe i myśli, że...
Ja przychodzę, wykopałem jeden blok diamenty. <laughs>
Tak. Tak, to prawda.
No to się nazywa start farciarza po prostu. Dobra, ile potrzebujemy tego? 2 na 10? 2, 2, 10.
Co?
10, 10 obsydianu na portal potrzeba, nie? Ten taki podstawowy.
No tak.
Dobra, ja mam 6.
Ja mam 4.
Ty masz 4.
No to jest 10.
No to mamy, to wezmę jeszcze asekuracyjny jeden bloczek. Słuchajcie, mam pomysł, zrobimy świętą zasadę. Najlepszy komentarz, taki najfajniejszy, motywacyjny dzisiaj. Czyli zrobicie nam wierszyk, zostanie podpisany tabliczką na tym obsydianie. O, taką zasadę zrobimy sobie w tej serii, że będziemy podpisywać na jakichś bloczkach konkretnych was, na obsydianie. To będzie nas motywować. Zrobimy sobie mur z obsydianu, Boże.
Tak.
Dobra, czekaj, gdzie jest wyjście teraz?
A to będzie dużo kopania. Tu jest wyjście. Tu.
Ej, a jeszcze musimy gravel znaleźć, czekaj, bo my O, tu jest gravel, siema.
Cyfer, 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 patrz.
<gasps> Magia świąt. Ej, akurat flint wypadł.
Widzisz?
<laughs> Dobra, czekaj, robię flint and steel.
Magii!
Dobra, mamy flint and steel. Teraz tak, musimy wyjść.
Masz ten obsydian.
O, idziemy na powierzchnię zrobić portal.
A to nie robimy go pod ziemią?
Nie, myślę, że na powierzchni, wiesz, będzie łatwiej dostęp, wejście, coś tam. Idziemy na powierzchnię.
A no dobra, no w sumie
Do cyfromobilu!
ja to i tak. Ja i to tak już siedzę sobie pod ziemią, także dla mnie to tam bez różnicy.
Znalazłem skamieliny w MC, lol. No tak, no bo są skamieliny w Minecrafcie.
LOL. Nie odpisuj.
<laughs> Ale mu pocisnąłem. <laughs>
<laughs> Ale pocisk.
Uhuhuhu, uhu, ostre kawały. Dobra, czekajcie, idziemy w tę stronę.
Tak.
A, halo, kurde, parkier.
Czy jest dzień czy noc? O kurde. Cześć, Creeper.
Rano, wieczór, we dnie, w nocy, ciemno będzie. Coś tam, coś tam. O nie, bo Krzyśka walnąłem.
No au!
Stary, uważaj, bo nie możemy mieć śmierci. O nie, przewróciłem się. Halo, creeper obok, ogarnij.
Dobra, zdjęty.
Dla zachęty.
No to w sumie... Czekaj, czy tu coś było? Nie, tu nic nie było, to ja sobie po prostu zostawię.
Dobra, idziemy na powierzchnię, stary. Uwaga, zaraz odpalimy portal. To jest najważniejszy portal po tej stronie portalu. Co? Wiedźmin? Co?
Co?
I w sumie zrobimy sobie 3 na 3 na 3 na 3 na 3 na 3 na 9. W sensie <laughs> mieć portal 3 na 3 na 3 na 9.
Znaczy. Tak, z każdej strony portal może, co?
Tak, z każdej portal w portalu, w portalu, w portalu.
Nie.
Taki, na bogato. Stać nas. Patrz, no jesteśmy w najbogatszym teamie.
No w sumie.
W sensie te bloki kości pod ziemią.
Tak, tak.
Jezu, papier, zrozumiałem. W ogóle widzę, aha, to pewnie... Czekaj. Nie wiem, nie mogę pisać. Czy mi się klawiaturę na angielską przestawiła? Nie wiem. Dobra, uwaga. Ty, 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 i wchodzimy. Wchodzimy zobaczyć, czy będziemy mieli też twierdzę, bo dwa teamy mają twierdzę obok portalu.
Ciekawe, czy by... No właśnie. Bo już z tego co wiem, to jedna drużyna znalazła twierdzę, także trochę przypał.
W sensie dwie mają totalnie przy portalu, wiesz?
Tak?
Także to jest w ogóle ziemia niczyja, jakby ktoś pytał. Także tutaj się nie tłuczemy. O, w ogóle glowstone ładnie się wygenerował nad całą lawą. Czy ty widzisz gdzieś tutaj twierdzę? <laughs> Czy mamy najgorszy nether właśnie ze wszystkich teamów?
Czekaj, zaraz ci powiem.
Tak wiem, o, twierdza obok. <laughs>
No my nie mamy, trochę przypał.
No my nie. <laughs>
Trochę przypał. Akurat my mamy pecha, że...
Ej, ale powiem ci najlepiej, że przy samym portalu to nie ma nawet kwarcu. O.
Nie, no jest, tylko pod nami. I tutaj.
Tak, ale jest trochę dalej, nie? Nawet tak, kurde, trzeba będzie... Kurczę, ale żadnej twierdzy, będzie trzeba tutaj pochodzić trochę masno, że tak powiem. Ale dobra, to w takim razie me and the boy wracamy szybko do
Overwatcha, tak.
Overwatcha. <laughs> Wracamy do Overwatcha.
Tak, do Overwatcha wracamy, dobrze.
Słuchajcie, także no co, ja myślę, że będzie dzisiaj na tyle, taki szalony odcineczek 15-minutowy, myślę, że będzie akurat takie i będzie króciutkie odcinki, ha, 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 ha.
Ha. Żeby było więcej tych odcinków, żeby ludzie oglądali, nie?
Ha, ha, ha. Także słuchajcie, dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie, że wam się spodobało, że będziecie chcieli więcej odcinków z tejże wspaniałej serii z serwera craftcade razem z Me and the Boys, także ze mną i Krzyśkiem i innymi tam Krzyśkami i co? I więc dziękuję serdecznie za oglądanie, że wam się spodobało. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, wesołych świąt.